Eee, witam wszystkich serdecznie, po, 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 po raz kolejny na moim kanale, wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony. Kłaniam się nisko, o, po same kapisko. O, jak widzicie, mam tutaj przed sobą kartonik zajebistej, otóż to karty graficznej nVidia GeForce Titan X. Tak, co prawda na karcie samej w sobie błędnie jest napisane G T X. Um, co prawda ta karta już oficjalnie tak się nie nazywa, ale też mniejsza z tym. Spójrzmy, co w środku w tym seksownym opakowaniu znajdziemy. Tniemy tutaj nożykiem z jednej strony, z drugiej strony. O, już jakiś tam ładny kolorek, taki bardzo fajny, oczojebny, rzucił nam się w oczy i otwieramy do cacy i co widzimy? Mmm, zabezpieczoną kartę Titan X, czarne cacy, o, folii, folia, która służy jako kondon, aby nie zabrudziła się karta podczas transportu. Mmm, piękna rzecz. Tutaj mamy instrukcję obsługi i jakieś tam duperele, które nam oczywiście w ogóle do niczego niepotrzebne. Spójrzmy jednak na zawartość. Mmm, śliczna karta. O, wyśmienicie ona wygląda. Mmm, sexy. Karta z trzy tysiące pięćdziesiąt osiemdziesiąt cztery CUDA rdzeni, co jest po prostu przepiękne. Działają one w częstotliwości półtora gigaherca. O, karta sama w sobie osiąga jedenaście teraflopów. O, wyśmienite, po prostu wyśmienite. Ale jakby to jeszcze było za mało, to karta ma dwanaście giga pamięci G D D R pięć X. O, Ciężko to wysłowić, tak zajebista moc, mmm, taka potęga, wyśmienite, po prostu wyśmienite, no spójrzcie, jak to wygląda, mmm, cacy. Mm, co prawda do dzisiaj nikt jeszcze nie wie i nie rozumie, dlaczego na tej karcie z boku pisze GeForce G T X, skoro oficjalnie ta karta już nie należy do serii G T X, ale mm, komu to przeszkadza? Tutaj mamy wejścia, mmm, sexy, mamy tutaj trzy wejścia DisplayPort, jeden H D M I i jedno jeszcze stare gówienko, którego niestety używam jeszcze, e, bo nie zamówiłem nowych kabli. Mm, jedno wejście na osiem pinów, jedno wejście na sześć pinów co do napięcia. A, wyśmienita rzecz, spójrzcie na ten grill od tyłu. Mm, karta, która z każdej strony wygląda po prostu sexy. Po prostu sexy. Mm, tak. Odstawmy ją na bok. Jak widzimy, to już wszystko. Żadnych kabli, żadnych płyt, żadnych dupereli, żadnych nakładek na sloty, aby je zamknąć na te, których nie używamy, ale też mm, za tysiąc dwieście dolarów, e, za tysiąc trzysta euro, o inaczej, sorry, <laughs> kto by oczekiwał takich pierdół? No w sumie ja, ale mniejsza z tym, spójrz na te cace, na te czarne, brutalne cacy. Mm, tak, ja wam tutaj jeszcze wgram pełno różnych, może nie pełno, ale kilka różnych benchmarków, abyście zobaczyli, co ta karta potrafi. Ja tutaj szczególnie nie będę dużo e, jakichkolwiek w tym materiale benchmarków wkładał, e, po prostu spójrzcie teraz e, dzisiaj i w kolejnych dniach na kanał, trochę tych benchmarków dla was wgram. Mm, zobaczcie, jak to wygląda. Mm, sexy, tak. To by było na tyle co do rozpakowywania Titan X. O, X, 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 porno. Tak. Mm, na razie.